Podlesianka Katowice wygrywa dzisiaj arcyważny mecz z Rowem Rybnik jeden do zera. Dużo emocji, mało bramek, ale wszyscy w pełni zadowoleni.
Tak, jesteśmy szczęśliwi, że ten mecz udało się doprowadzić do szczęśliwego zakończenia, czyli zdobycia trzech punktów. Cieszymy się ze zwycięstwa i z postawy przede wszystkim zawodników w całym spotkaniu. Jeżeli miałbym rozkładać się ten mecz na czynniki pierwsze, to, to ta pierwsza część spotkania, pierwsze czterdzieści pięć minut wydaje się bardzo dobre w naszym wykonaniu. Czytamy tego przeciwnika, reagujemy odpowiednio, też stwarzamy sobie sytuację, ale bramka nie pada. Druga połowa, no to przede wszystkim to, co się wydarzyło na początku drugiej połowy, czyli ta czterdziesta siódma minuta, Alan zdobywa bramkę na jeden zero i trochę przeciwnik przeważa w tym meczu, ma swoje sytuacje, no ale wydaje mi się, że, że, że trochę szczęścia też nam potrzeba i dzisiaj to szczęście było po naszej stronie, chociaż warto też wspomnieć o tym, że zawodnik, który zdobył pierwszą bramkę, czyli Alan Lubacki, miał jeszcze sytuację na, na, na podwyższenie wyniku, nie udało się, więc myślę, że w tych sytuacjach stuprocentowych jest jeden do jednego, plus nasza dobra postawa, serducho zostawione przez zawodników na, w tym spotkaniu powoduje, że te trzy punkty zostają na Podlesiu i nadal jesteśmy liderem, jeżeli chodzi o, o czwartą ligę, o pierwszą ligę śląską.